Siemanko czołem, taki filmik na szybko. Słuchajcie, to są nożyce do żywopłotu Husqvarny. One normalnie cały czas, one normalnie chodziły. Miały tylko problem z odpalaniem. Trzeba było podlać mieszanką, trochę się poszarpać i jak już zapaliły, to chodziły. Można było cały dzień używać. Jak dłużej poleżały, no to był kłopot. No i co, chciał pożyczyć je znajomy ode mnie. No i mówię mu, jaki jest problem. No i on mówi, że nie będzie się z tym szarpał, więc ja zawiozłem ją do serwisu. Podałem jego numer, żeby zadzwonili, jak będzie gotowa, on sobie ją odbierze. No i zadzwonili, słuchajcie. I on mi ją właśnie przywiózł. Ona była cała, jak ją dawał do serwisu, wszystko było poskładane. W takim stanie ją oddał serwis w Krakowie. Słuchajcie, no nie będę mówił, który to konkretnie serwis, ale na, powiedzmy, niedaleko granic Krakowa, Wieliczki. I teraz tak. Słuchajcie, no, ja ją zostawiałem z korkiem. <laughs> Jest coś takiego jest, nie ma korka. Tu mi dali taką siateczkę, Stihl, proszę bardzo. Siateczkę Stihla mi dali. Proszę, tu jest obudowa <laughs> i co najlepsze jest, słuchajcie, teraz tak. Teraz tak, słuchajcie, bo nie wszystko tu jest moje, słuchajcie. Co oni mi dali? A, świece, <laughs> świece rzucili. Tu jest jakaś śrubka. Kurde, słuchajcie, to... A nie, dobra, to jest moje akurat. No i słuchajcie, dlaczego właśnie lepiej naprawiać samemu? Chociaż próbować, bo to są proste sprzęty. Każdy się tego tam w miarę, kto ma jakieś tam pojęcie mechaniczne, to sobie poradzi. Jak nie, to jest tyle filmików w internecie, wszystkiego. No i słuchajcie, i co ja mam z tym teraz zrobić? To jest... Nie, czekajcie, bo teraz już sam nie wiem. To jest moje. Tu mi dali, to jest <laughs> od kosy jakiejś. Słuchajcie, ja pojadę do tego serwisu, bo tak, no to komuś po prostu zapieprzyli przez przypadek, dali mi. <laughs> No i ja się pojadę zapytać, co z tym dalej robić, no bo mi powiedzieli, jak ją odbierał kolega, powiedzieli mu, że jej się nie da zrobić, nie? I oddali w takim stanie.
Także no, sami ocencie, no nie wiem, jak to jest w serwisach, czy wykorzystacie, ale no, ja dawno nie korzystałem, no i chyba, ale ja ją zrobię, no zobaczycie. Ja ją zrobię. Także ostatni raz znowu na długo się wyleczyłem z serwisów. Trzymajcie się, na razie, cześć. Słuchajcie, bo dopiero teraz zwróciłem uwagę, no popatrzcie się, no udupcyli szarpak jeszcze. No nie, no tego to nie popuszczę im, kuźwa. Dobra, na razie.